Czy tobie się wizualnie podoba ten samochód?
Jak najbardziej.
Z tymi ślepiami, co?
Jak na... I ten przód taki charakterystyczny, nie?
No. Tu są nawiązania do takiego modelu niszowego bardzo.
One chyba wszystkie tak mają.
To był taki roadster, który nazywał się po polsku osiem C, a po włosku otto C Competizione.
Mhm.
Znasz taki model? Nie znasz pewnie, bo to taki było bardzo...
O, oczywiście nie.
<laughs> Oczywiście nie.
<laughs> Oczywiście nie.
Szybki, piękny, sportowy, ale ta linia właśnie tej troszkę takiej ściętej, zdziwionej twarzy tego samochodu pochodzi od otto C Competizione.
Mhm.
O! My mamy auto w kolorze białym. No i kolejne moje pytanie jest do ciebie o kolor. Tak czy nie?
Kolor tak.
To Baby Ferrari też bazuje na Fiacie, z tym że Grande Punto. Moc może i nie jest wielka, ale od Alfy w dzisiejszym zestawieniu szybszy jest tylko D S. Sprint do setki małej Włoszce zajmuje około dwunastu sekund. Stylu nie da się zmierzyć, a szkoda, bo tu Alfa z pewnością by górowała. Bagażnik jest podobny jak u konkurentów. W kabinie panuje sportowy styl. Łysa kierownica, pozbawiona przycisków, wygląda dziwnie, za to fotele są mocno wyprofilowane. Na pokładzie jest też słynny system D N A, który pozwala zmieniać tryby jazdy. Skrzynia ma aż sześć biegów.
Czy ten silnik jest niezawodny, czy mogę się spodziewać jakichś usterek?
Wiesz co, to jest no, najbardziej niezawodny silnik w gamie Fiata chyba, może nie całej gamie Fiata, ale no, z tych, z tych małolitrażowych silników. Proste zawieszenie, kolumny MacPhersona, belka skrętna, żadnych rewolucji.
Mhm.
Nie wiem, czy wiesz, ale ten samochód w ogóle technologicznie bazuje na Grande Punto. To jest masowy samochód, upstrzony jakby karoserią i dodatkami Alfy, żeby był piękny przy okazji.
Okej. Mhm.
No Alfę trzeba smakować, Alfę trzeba, wiesz, odkrywać w tych wszystkich detalach, jak ta wyprofilowana kierownica, wiesz, jak to, jak ten system.
Mhm. Jest rzeczywiście wygodna.
I przywędrował tutaj taki gadżet, który nazywa się D N A.
Mhm.
Czyli to są trzy tryby pracy twojego samochodu. My jedziemy teraz w trybie normal.
Mhm.
Mogę się przełączyć w A, czyli od angielskiego słowa all weather.
Mhm.
Wtedy, kiedy warunki są gorsze. Kiedy się robi ślisko, przełączasz, on wtedy łagodniej steruje elektroniką silnika, łagodniej przyspiesza.
Okej. Mhm.
Na co dzień oczywiście po mokrym czy po suchym używamy normal, ale jak jesteśmy gdzieś tutaj, góry, droga tego, przełączamy się w tryb dynamic i wtedy silnik zyskuje na, na wigorze.
Mhm. Okej. Jest rzeczywiście, to czuć od razu tak, do, nawet przy tak, e, niewielkiej prędkości miejskiej, czuć, że jak wciskasz pedał gazu, to od razu auto szybciej reaguje.
Bardzo. Poczułaś? No. Szybsza reakcja. Wyższe spalanie troszkę oczywiście, ale no można się tym systemem od czasu do czasu pobawić.
Mhm. Mhm.
On działa jeszcze fajniej, kiedy to jest zespolone z automatyczną skrzynią biegów, bo i jej elektronika wtedy sprawia, że ona szybciej reaguje, ale i tutaj z manualem, pach, wciskasz pedał gazu, buf, ogień, lecisz.
Mhm. Mhm.